Siema, siema. Sprzęt już palony. Jesteśmy dzisiaj tutaj z Patrykiem. Za zgodą zarządcy obiektu. Odpalamy i dzisiaj polatamy sobie awatami na Latina R C Racing. I palimy. Patryk awata jedynka. Ja dwójeczką. Pierwszy raz, pierwszy raz pośmigamy sobie na tym torze. Normalnie to tutaj upalamy furami, ale tor mokry. Popadało, polało wczoraj. Jak widać, nawierzchnia nie nadaje się dzisiaj do jazdy, ale do lotów jak najbardziej. Ja sobie szlifuję, ja sobie szlifuję manuala ostatnio i latam sobie po takim w, na otwartej przestrzeni, po takim ala, po takim alatorze. U, flipik wleciał. No i co? I jest, i jest frajda. Podobnie jak sprzętami kołowymi. Utrzymać się na nitce jakiejś tam wyznaczonej, bo tak latać sobie na otwartej przestrzeni żaden problem, nie? No. A już tutaj będzie wyzwanie, zobaczymy. Przełączam się w tryb manualny. A tryb manualny to jest to, co, to jest to, co już lubimy. Jest dużo, dużo trudniejszy do opanowania niż ten standardowy tryb, tam powiedzmy sport. No i teraz co? Przelecimy się po torze Latina R C Racing, tam gdzie normalnie upalamy autkami. Wlatujemy sobie pod las. Również autem jest to nie taki łatwy, nie taka łatwa prosta. Najda-, najbardziej oddalona od nas. Tam jest mocne dohamowanie. Tutaj po tych dziurach zazwyczaj tu można przelecieć prosto, nie? Jak się dobrze leci. Nawijka, ciaśniutko. Staram się latać tak, żeby cały czas być, powiedzmy, jak widzicie, jeżeli jest to widok z gogli, to widać tutaj parametry wysokości. Tu skopałem, wyleciałem poza.
Eee, trochę komary żrą. Wylatujemy na prostą, tak żeby nie wlatywać powyżej pięciu metrów. No im niżej, tym fajniej, nie? Teraz lecę trzy metry nad ziemią. dwadzieścia siedem na godzinę, wolniutko. Avata w tym trybie, który mam, leci, no powiedzmy spokojnie, tutaj z osiem dyszek można by lecieć. sto dziesięć już leciałem, ale tu trzeba mieć skilla, żeby się bardziej pobawić na tym torze. Aczkolwiek, no tak jak to jazda czy latanie w tym momencie na torze, widzimy z Patrykiem, że każdy, każdy pakiet sprawia, że lata się coraz lepiej. Patryk jest, widzę, tuż za mną. Generalnie, o, teraz półtora metra nad ziemią. E, gimbal mam też ustawiony tu w Avacie. Mogę sobie ustawić w locie, zobaczcie, teraz dziewięć stopni. Oj, oj, tylko to jest każdy taki ruch na razie u mnie to jest jakaś tam dekoncentracja. E, a manual to jest lot bez żadnych pomocy, gimbali, stabilizacji i tak dalej. Upa! E, więc takie ruchy, o, mogę przestawić sobie gimbala. Im większy kąt ustawię tego gimbala, tym jakby dron się robi, no powiedzmy w cudzysłowie, szybszy, tak? Szybciej latam, bo automatycznie zwiększam jego pochylenie. Mnie nie zależy, żeby tutaj uzyskiwać prędkość. E, no nie ten poziom jeszcze. Zależy mi na tym, żeby utrzymywać się w nitce toru, lecieć możliwie nisko, duża hopa, e, ale mieć nad dronem kontrolę i lecieć tam, gdzie chcę, żeby leciał. To jest na tym etapie cel i też duża frajda. No to, że na torze jest woda, powoduje dodatkowe emocje, bo wiadomo, że jak się za nisko zleci, no to wodowanie drona to nie jest nic dobrego dla drona. Jest to ciekawa perspektywa dla kogoś, kto jeździł po tym torze samochodem. Latamy tu bagusami, tragusami. Świetny obiekt, świetny, świetny tor, bardzo fajna nitka. Wszyscy go lubimy tutaj. Rozgrywają się oczywiście Mistrzostwa Polski Offroad. To jest chyba dla mnie najtrudniejsze miejsce w tej chwili dronem, to nawijka. I wylatujemy na prostą. Jest to bardzo długa prosta, ona ma chyba około siedemdziesiąt metrów. No, lecę teraz nie szybko, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem na godzinę. Półtora metra nad ziemią, metr dwadzieścia. Tutaj jak jedziemy autami ciasno, ciasno. Petarda na, na dużą hopę. Dohamowanie, nawijka.
Fajna sekcja, bardzo przyjemna. E, tak sobie rozmawiamy. Wiadomo, że jeżeli ten filmik oglądają doświadczeni droniarze, piloci, to wiedzą, o co chodzi, ale dla tych, którzy nie, którzy są albo początkujący, albo w ogóle nie latali, no to, no to naprawdę ten tryb manualny, bez żadnych pomocy, jest naprawdę, nie jest łatwo. Patryk się bawi jakieś pół roku dronem, ja niecały miesiąc. Nie używałem żadnego symulatora. Są fajne symulatory i to jest też fajne, bo można sobie poćwiczyć i większość początkujących, zanim wchodzi w, w tryb manualny, to lata sobie najpierw siedemdziesiąt centymetrów nad, nad ziemią i byłem, sześćdziesiąt nawet. Lata sobie najpierw na symulatorach po to, żeby no, zminimalizować ryzyko upadku. Parę razy, o, teraz mnie Patryk wyprzedził, odbił się od ziemi. E, drobniejszych lub mniej drobnych crash, jakieś zaplątania, że tak powiem, w gałązki, jakieś uderzenia nie, niemocnego o ziemię zaliczyłem. Natomiast to, co fajne jest, jak kupujecie drona D J I, można wykupić takie ubezpieczenie, tak zwany care. I nieważne, jak mocno rozwalicie drona, słabo, albo nawet jak macie tak zwany flyaway, czyli utratę drona, to to ubezpieczenie to obejmuje. Takie ubezpieczenie kosztuje około tam chyba cztery pięć stów na dwa lata na przykład, jak ja wykupiłem na dwa lata. I potem za, nie pamiętam dokładnych kwot, one też mogą się trochę zmieniać, ale około trzysta pięćdziesiąt do około tam chyba, nie wiem, czterysta pięćdziesiąt złotych. Jak wyślecie szczątki drona, obojętnie w jakim stanie, jakby za tą kasę kupujecie po prostu drona, ale za kasę właśnie no, rzędu kilku stów. Bardzo fajna sprawa, bardzo fajnie, że o, teraz widzimy tutaj Patryka, że taka firma coś takiego udostępnia. Polecimy sobie może troszkę razem. To są nasze takie no pierwsze loty na torze, to nie, nie dość, że na torze, dwa, że pierwsze loty takie w dwójkę oczywiście, jak to, jak to z autkami, takie zabawy dwójkę są fajniejsze.
Nie możemy nazwać jeszcze tego wyścigami, aczkolwiek teraz troszkę wyprzedziłem Patryka. Umawiamy się oczywiście, że lecimy po nitce toru. Staramy się lecieć jak najniżej. Lot trwa już osiem minut, co widać tutaj. Ja też wrzucę, a raczej ten widok z gogli. On jest, no nie jest w cztery K, ale jest Full H D, więc jest wystarczająco fajny, a jest to tyle ciekawsze, że widać te wszystkie parametry, prędkość, wysokość, wszystko tutaj widzicie, to na żywo ja widzę w goglach. Więc teraz lecę dwadzieścia dwa na godzinę, słyszę tutaj silniki naszych dronów, widzę, o, Patryk mnie tu wyprzedził na prostej. Aha, no i <laughs> odzyskał kontrolę. To tak jest, tu się chce troszeczkę za szybko polecieć i się może zrobić kolorowo. Tu normalnie o, lecimy sobie tak, cyk, cyk, ciaśniutko, tutaj cia... Aaaa! <laughs> Ciaśniutko. Dolatujemy nie dość, że no, najtrudniejszego momentu, to jeszcze gdzie jest tak bardzo dużo wody, więc jest dodatkowy stresik, żeby nie zwodować sobie drona. Wylatujemy na prostą i lecimy sobie półtora metra, metr dwadzieścia. Nie szybko. Doganiam Patryka. dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem na godzinę na razie. Nawijka. Jest jakieś ryzyko kolizji. Oh fuck! Impact detected. W miejscu takim, że oj, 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 też się odbiłem od ziemi. Dobrze, że nie w miejscu, gdzie jest woda. Komunikat w goglach, impact detected. Lecimy już e, jedenaście minut. Takie średnie czasy lotu to jest około dwunastu minut. W zależności jak się oczywiście lata. Sporo będę pewnie, tylko jest kwestia czasu, żebym ponagrywał trochę tematów, tak jak nagrywałem, nagrywam cały czas o autach. E, trochę więcej o, o dronie, bo oczywiście jest na takim poziomie dla osób raczej no, początkujących. Komary.
bo bardzo jest wiele y, ciekawych rzeczy i przydatnych. Jeżeli akurat znajdzie się ktoś, kto powiedzmy pod, podobnie jak ja chce wejść w temat, a już na pewno jeżeli chciałby kupić takiego D J I Avatę, którego ja bardzo, bardzo polecam, to jest parę takich myków, tematów, które warto, e, warto wiedzieć. I no, można sobie pomóc po prostu, tak. Gryzie mnie na lewej ręce w tej chwili jakiś robal. Wow, czterdzieści centymetrów, pięćdziesiąt nad ziemią. To dla mnie już są małe wysokości. Teraz w miarę dobrze to się udało zrobić. trzydzieści trzy procent baterii. Ja będę... Ląduję! Wyląduję sobie, mam jeszcze baterię, więc nie ma potrzeby ich pałować. Tak około dwudziestu pięciu procent już jest komunikat, żeby lądować, dwadzieścia procent i już włącza się potem taki tryb Return to Home. Obniżę sobie teraz gimbala, żeby, żeby zobaczyć, gdzie jestem i spokojnie wyląduję.